Wczoraj były mocniej dużo sflaczałe. Dzisiaj ten trochę został, a te się nagle naprężyły. Ciekawe. Za to ryby niestety schudły. I rekin, i ryba NEMO. Dziwne. A ta jest w innym miejscu i to jest dosyć podobne. Jako tako. Ciekawe. No, naprężony dosyć te. Z tego folia termiczna, ratunkowa robią balony do wodoru i do helu, ale litery i cyfry, i to duże. Ho, ho, ho. I srebrne lub złote, jak to woli. Do wyboru, do koloru.